Oj, nie. Walnąłeś 190. I co ty teraz robisz?
Ja mam dużo jeszcze miejsca, jak nie wypycham powietrza.
<laughs> Ale Walencja jest, także ruszamy na zwiedzanie. I pamiątki już kupione z różnościami po 1-2 euro. I panowie się teraz tutaj przenieśli. <laughs> Dawaj.
Co ty?
<laughs> Uwaga. Ciekawe, gdzie dalej prowadzi.
Do skarbu templariuszy.
Także dzisiaj będzie klimatycznie. I uwaga, zobaczcie, co się dzieje tutaj na placu.
Na kółkach takich
Tak, na takich jumperach skaczą. Wow. A tutaj po drodze do Playa do Sol mamy chodnik całkiem przyzwoity. Ludzie sobie tutaj chodzą, rowerkami jeżdżą, także no też fajnie. I nawet biegają. I spacerują. Niestety roweru nie udało się nagrać, ale może...
Jest.
O, zaraz będą rowery. Uwaga, uwaga. I mamy rowery. Także tutaj ludzie bardzo aktywnie.
I rower.
Rower, biegacz i nawet hulajnoga.
Hulajnoż.
A tutaj mamy specjalny chodnik dla pieszych obok wiaduktu nad autostradą. Ogólnie mnóstwo ludzi biega, jeździ na rowerze, spaceruje. Po prostu.
Jeździ na hulajnodze.
I na hulajnogach Filip krzyczy z tyłu, tak. Także widać, że aktywny tryb życia prowadzą. No i wjeżdżamy właśnie na autowię, czyli ekspresówkę i jedziemy do Walencji. Ale gąszcz palm. I co będzie widać jeszcze? Tu jeszcze widać. Wjeżdżamy do Walencji po raz trzeci. Mnóstwo w ogóle drzew jest w Walencji, także jest zielona, przyjemna. A wszystko przez to, że tutaj po prostu w lato są takie upały, że trudno by było wytrzymać bez zieleni i bez cienia. Mieliśmy tam parkować, ale zobaczcie, wielki dźwig jest, także i tak nie damy radę. Przyjeżdżaliśmy obok innego parkingu, także nawracamy i będziemy parkować na parkingu Libre. Coś takiego.
Nie, Libre to jest wolny parking.
A, Libre to wolne, a parking jak się nazywa?
Parking.
Parking. I tutaj wjeżdżamy. Parking publico. Oj, nie. Walnąłeś 190. I co ty teraz robisz?
Poczekaj.
Tutaj u góry.
Nic nie uderzyłem.
Sprawdzić, Maciek?
Cuento ticket. Dobra, jedziemy. Dobra, i tutaj mogę sobie gdzieś szukać parkingu teraz.
Tutaj zaparkowaliśmy, szykujemy się do wyjścia, a tak wygląda parking podziemny. Ten jest trochę bardziej przestrzenny niż ten wczorajszy, ale ogólnie szału nie ma i tak jest ciasno. Chyba załapiemy się na taryfę specjalną. I wchodzimy do windy, żeby wyjechać na zewnątrz. O, czekajcie, żebym ja się jeszcze zmieściła.
Na które piętro?
0.
Zero. Tu u góry. No. Minus 3 piętra są. O!
4.
4. Minus 4.
My zaparkowaliśmy na minus 3.
Mastyka, że się domknęło.
Ja mam dużo jeszcze miejsca, jak nie wypycham powietrza. Tu się patrzy.
Tędy wyszliśmy, tu chyba się płaci, tak sądzę.
Jest
Tak.
No.
A tutaj są parasolem. Mam parasolkę deszczem.
Czekajmy.
I tutaj drugi automat.
Domingo, 9.
I wychodzimy na ulicę, ale musimy ustawić sobie pineskę, żebyśmy potem trafili tutaj.
Dobra.
Dobra, mamy nazwę i co to jest? Park.
Parking Publico Destro SA.
Dobra, czyli tutaj jest. I tutaj jest wjazd. A tu wyjście dla pieszych. Nawet przewodnik wzięliśmy, także dzisiaj z przewodnikiem, także starym, bo nie wiem z którego roku. Ale Walencja jest, także ruszamy na zwiedzanie. A tutaj mamy parking na środku ulicy. Zobaczcie, i droga rowerowa przy chodniku. Śmiesznie to jest zrobione.
Nieważne po której stronie konfliktu prezentowanego na tej ulicy jesteś, jedno się liczy. Blokują wejście do McDonalda.
A tutaj właśnie słoń się pompuje. A teraz na arenie można oglądać cyrk. I wchodzimy do stacji del Nord. No faktycznie fajnie.
Jakie są zarki wylepiane?
A, tu w remoncie jest.
Jechać pociągiem.
Ale wypakowane.
Tutaj są bramki, żeby przejść na peron, także jak na lotnisku. Tutaj rozkład jazdy. I tutaj perony mamy. Królestwo cukierków i słodyczy. A tutaj mamy mapę z opisem. Tam mamy kościół San Agustin. Zobaczcie, prawie jak w Stanach. Ogólnie miasto tętni życiem. Mnóstwo ludzi. Sporo też turystów. I ogólnie chyba nie chcę sobie wyobrażać, co tu jest w sezonie. Tu mamy Transformersa. Filip, zobacz! A tutaj karuzela z konikami, ale no na razie nieczynna. Tutaj powinny stać rowery i ostał się tylko jeden. No tutaj pani jakieś zdjęcia robi. A tutaj misiak na Krupówkach. I pamiątki już kupione, także możemy ruszać dalej.
Gdzie co mamy? Kupione.
Tak, Filipuś ma piłkę, tak.
Piłkę moją.
Tatę skarpetki,
Skarpetki,
kartki,
kartki. Anuś, zostaw piłkę. Tak, 3 kartki, bo dzieciaki zbierają kartki. Anuś, zostaw piłkę. Iza ma wachlarz, Anna ma portfelik, a ja mam podstawkę pod garki.
wachlarz. Ale to dla ciebie.
I oczywiście magnesik.
Chcieliśmy pokazać.
I mamy mini bazar z różnościami po 1-2 euro. To masz flagę.
No porządnie rozumiem. Dobra, idziemy.
Zobacz, jakie tutaj drewniane rzeczy.
Czy kiełbasek uroczy, jakie surki. Gdzie oni są?
I panowie się teraz tutaj przenieśli.
Tu mamy pomarańcze, a przyszliśmy zobaczyć to cudo. I właśnie bramę zamknęli. I nasze ulubione, w sumie nie ulubione, ale bezpieczne dla Filipa miejsce, gdzie możemy coś zjeść. I wiemy, że mu na pewno nie zaszkodzi. Albo przynajmniej jest bardzo małe prawdopodobieństwo. <laughs> Mamy cię zaadoptować? Pokaż z przodu, co masz napisane. Adopt me.
Czyli jeżeli go w tym wystawimy gdzieś na zewnątrz, to ktoś go może adoptować?
Mhm, tak.
Filipku, zakładaj.
To może Iza też, co? Jana?
Takie lepiej.
Ale tutaj kolejka do jedzenia. Dzieci tutaj odkryły tajny szlak. Ścieżkę wyznaczoną. Ciekawe, gdzie dalej prowadzi.
Skarby templariuszy.
Maciek też idzie po śladach. A tutaj zupełnie pusta ulica. Gołąb tylko. Zupełna pustka. Odeszliśmy kawałeczek i po prostu nie ma nikogo. Kawałeczek od centrum. Zobaczcie, jakie drzwi tutaj są. Są olbrzymie. Z 5 metrów mają jak nic, albo jeszcze więcej. A tu przy przystanku mamy plan Walencji. Szczegółowy. Takie autobusiki jeżdżą turystyczne, także można sobie wykupić bilet i tak sobie pozwiedzać. A można też jak my, po prostu na piechotkę. A tam po drugiej stronie mamy już park. I ogólnie tak jak wczoraj, parkingi po prostu były pełne. Wszystko było prawie na full. Tak dzisiaj jest bardzo dużo wolnych miejsc, także jak zwiedzać, to chyba bardziej w niedzielę niż w sobotę. Właśnie przed chwilą znaleźliśmy pomarańcze z takiego drzewka, ale tak nie do końca zachęcająco wygląda w jakichś czarnych ciapkach. Nie wiem, czy będziemy próbować, czy nie otwierać. Zobaczymy. I trzeba uważać na pasy taksi MT, bo po nich nie mogą jeździć osobówki zwykłe. A tutaj jakie gigantyczne drzewo.
Ten tree z Awatara.
Czy to są jego korzenie?
No.
Zwisające z połowy drzewa?
Tutaj chyba się złamało jeden konar.
I co czujesz? Przepływ energii <laughs> i mądrości. Filip, a ty poczułeś? Poczułeś? Wiesz, co powinnaś, Izuś?
Ale na serio coś.
<laughs> Dawaj.
Co ty?
Uwaga. Zobaczcie, jakie te drzewa są olbrzymie. Po prostu aż się w głowie nie mieści. A tutaj chyba ukorzenia się nowe drzewo. I znaleźliśmy plac zabaw. To tutaj są te drzewa olbrzymie. A tutaj druga część placu. To jest takie twarde w dotyku. Wydawałoby się, że powinno być takie jak włoski, ale nie. Twarde jak gałęzie. Cześć Izuś, dasz radę tędy wyjść, czy nie? No spróbuj jeszcze trochę. Dałaś radę, ekstra. No. Czekaj, zaraz ci zdjęcie zrobię. No chodź do mnie, chodź. Dasz radę tędy wyjść? Dasz radę, czy nie? O, dasz radę, ty to jesteś. Ekstra.
Filip wyszedł z drzewa.
No. <laughs>
Mam 5 lat i jestem Filip.
Aha.
A tutaj można sobie kupować i wybierać mieszkania.
Masz. Znaczy, te za 2300 pewnie nie, ale...
To co, które kupujemy? To ja tutaj z basenem poproszę. A tu mamy ślady tramwajów. I katedrę jeszcze raz. Żeby było cieplej, to takie kominki się palą. Przykładowe ceny. Zobacz, jakie to jest fajne, nie?
I kręcący się plan kamer. A czy to jest na baterię? O!
Zobacz, tu masz baletnicę.
Gdzie? A jest a jest kierku.
Fajne, Filip? Chciałbyś zjeść? Nie dotykaj.
Gdzie kupiłam?
A mi się nadal stoją. I transformer złożony tak wygląda. Tęczowa ławka.
Stop. Stop.
I mijamy Mercadonę, ale jest zamknięta. Dzisiaj niedziela. I już idziemy na parking. Ale najpierw się załadujemy, a potem Maciek przyjdzie tutaj zapłacić. I już jesteśmy przy samochodzie, ładujemy się, wszyscy są już zmęczeni. Także pora jechać na kemping do przyczepy.
Dobra, to teraz trzeba zapłacić. Coś nie działa przycisk. Dobra, próbujemy. Działa, może teraz. Nie? Dobra, ogarniemy. 9,50 do zapłaty. Idę, no. Nie mam zielonego pojęcia, co to się tam stało. Ale jest zaakceptowane i mamy to jeszcze jakiś paragonik. 9,50. Dobra, trochę dziwne. Słabo z komunikacją. Przycisk zmiany języka nie działa, ale trudno. Teraz idziemy na miejsce parkingowe. Chyba tędy. Chyba tędy. Tak. Już tam autko czeka. Wsiadamy i wyjeżdżamy.
I wyjeżdżamy z parkingu. Maciek opłacił bilecik, także już możemy.
9,50.
9,50, czyli w sumie dość mało, jak na całodzienne parkowanie.
O kurczę.
No tu jest nisko.
Tutaj bilecik.
O, otworzył się szlaban.
O, pięknie poszło. Teraz spróbujemy wyjechać.
I teraz powolutku, żeby nic nie walnąć. Szlaban też nie.
O, nie dotknęliśmy go.
O, to jeszcze tutaj. Jest też nisko. No.
Okej, poszło.
Dobra, poszło. Tu chyba jest trochę wyżej.
O, dobra, spoko.
Bo w to na początku walnęliśmy. O, jeszcze tutaj. <laughs> I co? Dotknęliśmy, czy nie?
Nie.
Chyba nie.
Chyba nie. Dobra, 9,50 za cały dzień parkowania. To normalnie dobra cena.
Ale dzisiaj też były jakieś te właśnie promocyjne. W niedzielę.
Zaraz, zaraz nie
Skręć w lewo.
Nie.
I mamy zielone.
Dobra. O, ten nie miał ochoty zwolnić.
Tutaj piesi przechodzą.
Teraz my tutaj.
I teraz mamy dwa pasy dla taksówek i komunikacji miejskiej. Jeden pas tylko dla samochodów i ścieżka rowerowa dwustronna.
Dobra, i teraz mogę tu skręcić, ale muszę uważać też na ludzi, rowerzystów.
Rowerzystów. Przed nami czerwona fala. Ciekawe, czy zaraz się zamieni na zieloną.
Jedno teraz.
Mamy zielone.
Zielona fala.
I jedziemy. Wszystko się świeci na zielono.
Jest zielona fala.
Deszcz? Nie, to nasze te chyba. Co tak hałasuje?
Tak!
Jedziemy we mgle. Ale chyba trafimy na nasz kemping. I wjeżdżamy do Puzol i zobaczcie, jaka tutaj jest mgła. Także dzisiaj będzie klimatycznie.
Jeżeli oglądaliście film Mgła, to wiecie, co mam w głowie.
Co Maciek ma w głowie? Ale wilgoć się zbiera, posłuchajcie. Słuchajcie, tak jakby padało, a nie pada, nie ma deszczu. A ja mam dosłownie mokre buty. Sobie tutaj stały i zobaczcie, tak jakby padało.